Wrzesień to moim zdaniem najlepszy miesiąc na wypad do Nowego Jorku. W jakich mniej oczywistych miejscach w tym mieście zjadłbym ponownie? Po pierwsze, Vito's Slices and Ices, mniej znany i niedoceniany lokal na pizzę nowojorską i sycylijską. Po drugie, Lovely's Old Fashioned, proste i smaczne burgery w oldschoolowym stylu. Po trzecie, Birrialandia, genialne birria tacos prosto z food trucka. Po czwarte, Sarge's, alternatywa dla kultowego Katz. Po piąte, Jackson's Hall Diner, diner na Queens, w którym kręcono Chłopców z Ferajny. Warto i dla klimatu, i dla jedzenia. Po szóste, Tonchin Ramen, jeden z najlepszych ramenów, jakie jadłem w swoim życiu. Po siódme, Kaje Dao, zaskakująco smaczny miks kuchni chińskiej z kubańską. Po ósme, Winson, fantastyczna kuchnia tajwańska na Brooklynie, smaki, z którymi nigdy wcześniej się nie spotkałem. To tylko mała część moich rekomendacji w tym mieście. W moim e-booku Gastroprzewodniku znajdziecie ponad 100 adresów na dobre jedzenie w Nowym Jorku. Z kodem Nowy Jork Rolka kupicie go 20 zł taniej na stronie maciej.je.